Przecież to oczywiste. Jestem pewna, że no ale przecież wypowiadamy te słowa, te wyrażenia z taką niewzruszoną pewnością w różnych sytuacjach i niektóre rzeczy są po prostu dla nas oczywiste. I to jest zupełnie okej. Dzisiaj powiem, dlaczego nie jest okej oczekiwać, że nasze oczywistości będą podzielać inni ludzie. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie 146 odcinka podcastu W zgodzie ze sobą. W rozmowach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą, działaniu ze spokojem, z satysfakcją, a jednocześnie o osiąganiu fajnych rzeczy, które są dla nas ważne. Jeśli słuchasz tego odcinka podcastu w Spotify, będę wdzięczna za ocenę w formie wybranej liczby gwiazdek. Jeśli jesteś na iTunes, to również możesz ocenić podcast, dając mu określoną liczbę gwiazdek, a jeśli jesteś na YouTubie, to będę wdzięczna za kliknięcie guzika subskrybuj, za łapkę pod tym filmem oraz za napisanie komentarza, oczywiście po przesłuchaniu <laughs> w ramach wyrażenia swojego zdania. I taka forma feedbacku, te wszystkie działania są dla mnie bezcenne i są dla mnie formą docenienia mojego zaangażowania w ten podcast, więc z góry bardzo dziękuję. Polecenie książki dzisiaj. Książka, powiedziałabym, najkrótsza książka, jaką czytałam w życiu. Mogę tak bezpiecznie powiedzieć. Chyba, chociaż czytałam kiedyś też jakąś tam mowę motywacyjną, którą J.K. Rowling wygłosiła na przemówieniu dla jakichś studentów, absolwentów jakichś tam studiów. I to była krótsza książka, no ale to w końcu była mowa motywacyjna, po prostu spisana, więc myślę, że nie można jej tak ująć w kategorię książki. Ale ostatnio czytałam książkę, która ma mniej niż 100 stron i jest najkrótszą książką, jaką zdarzyło mi się przeczytać. I mam wrażenie, że jakoś ta książka zawsze była z tyłu mojej głowy, ale ja nigdy po nią nie sięgnęłam aż do teraz, bo to jest książka Kto zabrał mój ser, napisana przez Spencera Johnsona. I uwaga, to jest książka, która ma w ogóle 24 lata, jest z 99 roku, więc z XX wieku, ale ona jest tak bardzo aktualną książką, odnoszącą się do tego, jak sobie radzić ze zmianą, jak postępować w obliczu zmiany, jak odważnie działać, kiedy te zmiany następują, albo w ogóle jak tą zmianę wprowadzać do swojego życia, że mam wrażenie, że tą książkę, zwłaszcza w tych czasach, <laughs> powinien przeczytać totalnie każdy. I ta książka to jest, można powiedzieć, taka metafora, taka wręcz przypowieść <laughs> opisująca dwie myszy, które mają pewien stosunek do sera. I ja tutaj nie będę więcej nic spoilerować, bo książka jest naprawdę ciekawa i sama ta analogia jest bardzo ciekawa, a jej przełożenie w ogóle na to, jak my się zachowujemy, jak my radzimy sobie ze zmianą, jest naprawdę fascynującym dla mnie wnioskiem, więc naprawdę, naprawdę gorąco polecam. Ta książka kosztuje pewnie jakieś grosze, <laughs> biorąc pod uwagę też jej długość i do przeczytania pewnie jest w ciągu 2 godzin, więc naprawdę warto, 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 warto jedno popołudnie z nią spędzić. I dzisiaj powiem o oczywistościach. Wszystkie nasze oczywistości. Co może oznaczać ten tytuł?
To oczywiste, <laughs> że żyjemy sobie w banieczkach. Każdy z nas w takiej własnej bańce, no ze swoimi przekonaniami, ze swoim takim poglądem na temat świata, ludzi, na temat relacji, na temat samych siebie, na temat polityków, na temat w ogóle tego, czym jest dobre życie, czym nie jest dobre życie, co w życiu warto robić, a co nie. I przez to, że żyjemy sobie w tych banieczkach i jeszcze podsycamy to bycie w tej bańce takim efektem potwierdzenia, to jest takie zniekształcenie poznawcze, taki błąd poznawczy, który oznacza, że my otaczamy się chętniej, sięgamy chętniej, dostrzegamy z większym prawdopodobieństwem te komunikaty, te informacje, te kawałki rzeczywistości, które potwierdzają nasze przekonania, naszą prawdę, nasz pogląd na świat. Dlatego otaczamy się ludźmi podobnymi do nas, takimi, z którymi się zgadzamy, czytamy treści, które się zgadzają z tym, co my myślimy o świecie. No generalnie sięgamy po właśnie takie informacje, mniej chętnie jesteśmy do sięgania i do zauważania przede wszystkim informacji, które się z naszym poglądem na świat nie zgadzają. I ten efekt potwierdzenia dotyczy totalnie, totalnie każdego. I zobacz, że nawet na początku tego wstępu powiedziałam, że to oczywiste, że żyjemy w bańkach. I dla mnie to jest oczywiste, ale dla kogoś innego wcale nie musi takie być i może zapytać, czym jest bańka w ogóle, o co chodzi z tą bańką, <laughs> czy chodzi tu o bańkę mydlaną, czy chodzi o bańkę na mleko. Kurczę, bańka na mleko, chyba już nie ma baniek na mleko, może gdzieś w jakichś wioskach, ach, pamiętam. <laughs> Pamiętam bańkę na mleko. I dla mnie w tym momencie życia wiele rzeczy jest oczywistych. Dla mnie oczywiste jest to, że rano piję kawę. Dla mnie oczywiste jest to, że czytam książkę codziennie prawie. Dla mnie oczywiste jest to, że się ruszam. Dla mnie oczywiste jest to, że staram się jeść zdrowo, że staram się wysypiać, że muszę się wysypiać, żeby w ogóle żyć produktywnie, żeby żyć w takim dobrostanie psychicznym, fizycznym. Dla mnie oczywistym jest też to, że nauka pozwala nam weryfikować różne informacje ze świata, albo że na przykład pod wpływem właśnie tych nowych informacji my możemy, a właściwie powinniśmy <laughs> chcieć zmieniać zdanie i że to jest oznaka inteligencji i adaptacji do zmieniającego się świata. Natomiast dla kogoś innego taka zmiana zdania może być na przykład ujmą na honorze. I zobacz, że każdy z nas jest tak totalnie w ogóle różny od innej osoby, z tak różnorodnym spojrzeniem na świat, ukształtowanym przez wiele czynników. I dlatego te różne rzeczy, różne zjawiska, różne sytuacje są dla nas oczywiste. I to czyni nas, ja tak uważam przynajmniej, że to czyni nas pięknymi i w ogóle dzięki temu możemy dyskutować, debatować, zgodzić się, że się nie zgadzamy w czymś, uzupełniać się w ogóle jako ludzie, ale to, co zauważam, to że takie nadmierne przywiązanie do tego, co jest dla mnie oczywiste, czyli do takiego zbioru moich oczywistości, cholernie utrudnia nam komunikację oraz w ogóle pogłębianie empatii wobec innych ludzi. I ja kiedyś nie byłam empatyczną osobą. Kiedy robiłam test Gallupa parę lat temu, to ta empatia wyszła mi na chyba 20 którymś miejscu albo 30 którymś. Generalnie ta empatia wśród moich takich tendencji postępowania i mocnych stron jest bardzo nisko. I ja przez długi czas miałam taką wymówkę, a nie jestem empatyczną osobą, więc no po prostu nie jestem. No ale empatia jest umiejętnością. Empatia jest umiejętnością jak każda inna. <laughs> Jedna z wielu umiejętności, które takie możemy nabyć, takich interpersonalnych, społecznych. I ta wymówka, że ach, ja nie jestem empatyczna, została mi trochę wytrącona z ręki. I w miarę jak prowadzę podcast, rozmawiam z różnymi ludźmi, zgłębiam też psychologię, to dochodzę do takiego przekonania, że poza moim własnym nosem, poza moją bańką, do której jestem oczywiście przywiązana, poza tym, co jest dla mnie oczywiste, to może istnieć inny świat. <laughs> Taki świat, w którym ludzie nie czytają nawet na przykład jednej książki rocznie, co na przykład może nie mieścić mi się w głowie. Świat, w którym ludzie nie pracują, bo im się po prostu nie chce i na przykład żyją z kilku różnych zasiłków. Albo świat, w którym ludzie negują i odrzucają badania naukowe i ekspertów w swoich dziedzinach, a miano autorytetu przypisują, nadają jakimś na przykład szamanom czy jakimś duchowym przewodnikom. I nawet ja, mówiąca właśnie to, co teraz ci powiedziałam, nie mogę się pozbyć z głowy takiego głosu pewnej wyższości, takiej delikatnej nuty, która mówi, co za idioci, no co za idioci, że oni tak robią inaczej niż ja. Oczywiście to się dzieje, mam wrażenie, na takim trochę podświadomym poziomie, bo ja kiedyś byłam totalnie osobą w stylu moja racja jest najmojsza i ja cię do tej racji przekonam albo zginę próbując, <laughs> ale w miarę tych wszystkich rzeczy, o których powiedziałam, w miarę tego takiego mojego wzrostu osobowego, osobistego, że tak powiem, trochę mi się to zmieniło i widzę teraz dużą różnicę. Teraz bywa nawet, że usiłuję zrozumieć tą drugą stronę, której może nie do końca rozumiem, nie do końca się z nią zgadzam, ale niestety wciąż w bardzo wielu przypadkach ja po prostu mówię, że nie ogarniam, że ktoś może jakoś myśleć, jakoś postępować. No i wtedy przechodzę do swojego świata, do swoich problemów. To bycie w swojej bańce i uznawanie za oczywiste, że świat działa właśnie tak, jak ja uważam, to powoduje, że my się zamykamy na ludzi, którzy po prostu są inni, a że każdy jest od nas inny w jakimś sensie, w jakimś aspekcie, no to zamykamy się na wielu ludzi. I nieważne, dlaczego ci ludzie tak uważają i czy ich interpretacja świata jest jakaś prawdziwa pod kątem jakichś tam faktów, Po prostu to są ludzie, którzy mają inaczej, inne rzeczy są dla nich oczywiste. I bywa, że kiedy my się przyglądamy tym różnicom, to po prostu one nas triggerują i pogłębia się w nas tylko taka niechęć. Niechęć do drugiej strony, niechęć do ludzi, niechęć do grupy oni. I bardzo często nawet pojawia się nienawiść. I pojawia się właśnie takie opozycyjne zestawienie, w którym po jednej stronie jestem ja i moi, czyli moi ludzie, my, ludzie, którzy podzielają moje wartości, mój światopogląd, a po drugiej stronie są właśnie ci oni, ci mistyczni oni, którzy są moim wrogiem, którzy są inni, którzy myślą inaczej, których poglądy wykluczają się z moimi, więc finalnie my bardzo często nie chcemy z tymi oni <laughs> mieć nic wspólnego. No i tak się niestety właśnie rodzą konflikty, tak się rodzą nieporozumienia. W ten sposób w ogóle umiera empatia. Taka prawdziwa empatia, bo my wtedy nie widzimy człowieka z jego problemami, z jego sprawami, z jego bolączkami, tylko widzimy po prostu jednego z tej grupy oni, <laughs> czyli opozycyjnej do nas bezimiennej grupy ludzi, która po prostu ma inaczej, myśli inaczej, no generalnie jest idiotami. <laughs> W porównaniu do tego, co my myślimy, co oczywiście jest najważniejsze i najprawdziwsze. Miałam kiedyś taką rozkminę przy okazji słuchania jakiegoś podcastu o polityce i miałam taką rozkminę o osobach, które sympatyzują z obecną władzą. Nagrywam to w 2023, w czerwcu, więc można sprawdzić, <laughs> jaka była wówczas obecna władza. I zazwyczaj psioczę na tą władzę i zastanawiam się, jak to możliwe, że są ludzie, większość ludzi w Polsce, która na nie głosuje. Że to przecież takie oczywiste, że X, Y, Z. A potem spróbowałam trochę przeramować to moje myślenie i doszłam do takich wniosków, że kurczę, no, nas jako ludzi kształtuje wiele czynników. Kształtuje nas wychowanie, które odebraliśmy, religia, w którą wierzymy albo w której zostaliśmy wychowani, może nawet religia, która została nam narzucona. Kształtuje nas też środowisko, w którym dorastamy. Kształtuje się w oparciu o to wychowanie, to środowisko między innymi, kształtuje się też nasze nastawienie do życia, nasz mindset. To, jak postrzegamy życie, siebie, jak postrzegamy swoją własną w ogóle osobowość, swoje własne możliwości. I to wszystko, ta cała mieszanka wybuchowa jest podlewana wspomnianym już tym efektem potwierdzenia, czyli tym, że szukamy informacji, które są zgodne z tym, co myślimy, zgodne z tym, co jest nam znane. Dlatego ludzie, którzy są opozycyjni do nas pod kątem poglądów, pod kątem może światopoglądu, wartości, oni szukają informacji, które potwierdzają ich przekonania. Dlatego tak ciężko jest nam się z nimi dogadać. I to wszystko jeszcze jest podsycane przez taką niechęć do właśnie grupy, która jest inna od nas, czyli my versus oni, czyli niechęć do tej grupy oni w tym przypadku. Ale sytuacja społeczno-polityczna to jest taki, powiedziałabym, duży przykład, z którym też nie każdy się będzie mógł utożsamić. I to jest takie, powiedziałabym, bardzo ulotne na jakimś tam poziomie abstrakcji, ale w takim codziennym życiu, <laughs> w codziennym dniu aż tak tego nie widzimy mocno. Ale spójrzmy na nasze podwórko, spójrzmy trochę bliżej na relacje uczuciowe, rodzinne, przyjacielskie, które każdy z nas ma w jakichś obszarach. 2 tygodnie temu bodajże, 2 tygodnie albo 3, Prowadziłam w podcaście rozmowę z Kamilą Lachowicz na temat komunikacji empatycznej i tam wspomniałyśmy o takim przykładzie brudnego kubka. I to jest ten dobry przykład, który mam wrażenie jest takim symbolicznym przykładem po prostu tych wszystkich takich nieporozumień codziennych, z którymi się mierzymy w różnych relacjach. I na przykład dla mnie oczywistym jest, zobacz co teraz mówię, dla mnie oczywistym jest to, że kubek po wypiciu, nie wiem, herbaty, kawy, jeśli nie będę już z niego korzystać, to mogę go włożyć do zmywarki. Dla mnie to jest oczywiste, ale nie dla wszystkich takie musi być. Dla drugiej osoby to może nie być oczywistość, może oczywistością dla tej osoby jest to, że dopiero wieczorem włożę ten kubek do zmywarki po całym dniu, albo po prostu ta osoba ma nawyk kładzenia kubka do zlewu, a nie do zmywarki, albo w ogóle ta osoba w ogóle nie myśli o tym kubku, po prostu go kładzie gdzie bądź i o nim zapomina. I to jest taki banalny przykład, ja wiem, ale takich banalnych przykładów jest w naszym życiu codziennym masa. Przecież potrafimy się w różnego typu relacjach sprzeczać się albo nie móc się porozumieć w kontekście bardzo wielu różnych takich pierdół, można powiedzieć, jak brudny kubek, niewyniesione śmieci, jakiś pomysł na spędzanie czasu wolnego albo pomysł na to, co zjemy wieczorem. No przecież tych takich pierdół, drobiazgów jest bardzo dużo. I wymienię Ci teraz kilka takich moich oczywistości. Co jest dla mnie oczywistością? Na przykład dla mnie oczywistością jest to, że każdy powinien chcieć się rozwijać. I to jest mój taki pogląd na świat. Albo oczywiste jest dla mnie to, że ja mam dobre intencje wobec ludzi. Inną oczywistością moją jest to, że nikt mi sukcesu i takiego spełnienia nie przyjdzie i nie wręczy na tacy, że ja sama muszę na niego zapracować, do niego dojść. Ale to są tylko i wyłącznie moje oczywistości, bo jak te słowa, jak te same obszary mogą brzmieć w wykonaniu osób, które są w zupełnie innej sytuacji. Ktoś może na przykład powiedzieć, że oczywistym jest to, że życie polega na przyjemnościach i na rozrywce. I po co komu jakiś rozwój i po co komu książki. Albo oczywistym jest to, że ludzie tylko szukają okazji, żeby wykopać pod tobą dołek i cię generalnie zniszczyć, donieść na ciebie i sprawić, żebyś miał gorzej. Albo ktoś może uważać, że oczywistym jest to, że ojciec przekaże tej osobie firmę, dlatego nie musi jakoś wybitnie pracować na swój sukces. <laughs> Ten ostatni przykład oczywiście mam w głowie, bo jestem w trakcie oglądania serialu Sukcesja. <laughs> Ale no tak, różni ludzie w różnych sytuacjach życiowych dokładnie mogą tak myśleć i mieć taką oczywistość w głowie. I takie oczywistości, które my w głowie mamy, mogą nam naprawdę bardzo zepsuć relacje z innymi, bo mamy jakieś takie własne przekonania, w głowie robimy sobie taki pewien automatyzm, pewne założenie i z tym założeniem my idziemy w relacje. My idziemy z tym założeniem do drugiej osoby i zakładamy, że ta druga osoba będzie miała tak jak my. <laughs> Po prostu będzie miała tak jak my.
Dlatego nasze oczekiwania są jakieś, a gdy te oczekiwania się w relacji nie sprawdzają, no to możemy czuć takie rozczarowanie, możemy się triggerować, <laughs> możemy się odpalać, możemy się kłócić, możemy nawet kończyć związki. Dobrym przykładem tutaj jest takie okropne stwierdzenie, które nie powinno w ogóle się pojawiać w relacjach międzyludzkich, takie sformułowanie domyśl się. To sformułowanie jest już wręcz memiczne, obśmiane w internecie i mam nadzieję, że przez to też traci na sile w takim codziennym życiu, ale to domyśl się jest dobrym przykładem właśnie takiej obsesji na punkcie swoich własnych oczywistości, bo jeśli ja coś wiem, ja coś czuję, ja coś uważam i to jest dla mnie oczywiste, słowo klucz, to ja teraz oczekuję, że ty będziesz uważać, będziesz myśleć, będziesz rozumować, będziesz czuć dokładnie tak samo jak ja, że będziesz wręcz w mojej głowie, a raczej, że wszystko to, co w twojej głowie, to będzie to samo, co jest w mojej głowie. No i że bardzo łatwo w takim razie się domyślisz, nie? No bo przecież myślisz tak samo jak ja. Już abstrahując od tego, że takie przekonanie jest totalnie pasywno-agresywne, bo bardzo często nawet to domyśl się jest mówione takim tonem, że aż chcemy się zacząć bronić, <laughs> bo czujemy się atakowani w taki pasywny sposób, ale akurat w przypadku relacji na przykład uczuciowych, to domyśl się, mam wrażenie, że wynika z takiego okropnego mitu romantycznej miłości, takiego, wiecie, mitu, że po prostu musimy być dwoma połówkami jabłek i po prostu musimy czytać sobie w myślach. <laughs> Oczywiście tam w ogóle miłość, związki to jest obszar tak bogaty w oczywistości, że aż one się po prostu wylewają, bo oczywistościami, o których ja na przykład nie wiem, o których ja słyszałam, które przychodzą mi do głowy, na przykład może być coś takiego, że w związku oczywiste jest to, że para musi spać w tym samym łóżku. Albo w związku oczywiste jest to, że para to kobieta i mężczyzna. Albo w związku jest oczywiste, że facet musi nie znosić swojej teściowej, a kobieta musi nie znosić też swojej teściowej, że generalnie teściowa to jest instytucja, której się nie znosi. Przecież to jest oczywistość. Albo że na przykład para musi być dwoma połówkami tego samego jabłka i inne takie historie. Dla niektórych ludzi to są oczywistości, to są wciąż oczywistości, ale to są jakieś takie oczywistości w naszej głowie, które my potem sobie racjonalizujemy i tłumaczymy właśnie, dlaczego tak ma być, bo zawsze tak było, bo biologia, bo tak, bo mama mi tak powiedziała, <laughs> bo tak wygląda świat, bo tak wygląda miłość. My sobie później racjonalizujemy te oczywistości i uważamy, że to jest w ogóle oświecona prawda na temat świata. I w ogóle co śmieszniejsze, rościmy sobie takie wręcz prawo, że nasza oczywistość ma być oczywistością obowiązującą. I zobacz, jakie w ogóle to jest egocentryczne, takie przekonanie, że to, co ja uważam, to i to, jak ja mam, tak mają mieć wszyscy na świecie. Tak ma mieć 8 miliardów ludzi na świecie. My uważamy, że oni mają przestrzegać naszej oczywistości. Ja też sama bardzo często łapię się na tym, że uważam, że ktoś powinien podzielać to, co ja uważam za oczywiste, taki mój pogląd, ale jednocześnie staram się teraz uważnie i świadomie łapać te momenty, kiedy mówię na przykład słowa przecież to oczywiste, Albo kiedy w ogóle myślę w takich kategoriach. Bo to dla mnie oczywiste, znowu. <laughs> Dla mnie oczywistym jest na ten moment życia to, że ja chcę świadomie podchodzić do relacji. <laughs> Ale zobacz, że ten sam pogląd na rzeczywistość, to co jest dla mnie oczywiste, może nie być oczywiste dla osoby, która wychowała się w innym środowisku, w innej rodzinie, która dorastała lub żyje w innej szerokości geograficznej, która ma inne wzorce wokół siebie i otacza się na przykład innym typem ludzi, która ma inne poglądy polityczne, takie światopoglądowe lub religijne, która ma inne priorytety w życiu, która finalnie po prostu jest w innej bańce. Dlatego ja dzisiaj zachęcam Cię serdecznie do tego trudnego, bardzo trudnego wysiłku, którym jest wyjrzenie poza własną bańkę, poza to, co jest dla nas, dla ciebie oczywiste i takie zastanowienie się czasem, dlaczego ktoś tak myśli, dlaczego ktoś ma inaczej niż ja. I możesz nawet tą osobę o to zapytać, bez takiego oczywiście atakowania tej osoby, bez takiego triggerowania samego siebie, samej siebie. Po prostu z taką postawą zaciekawionego badacza, który po prostu dowiaduje się czegoś nowego o świecie i trafia na jakąś taką nowość, na jakąś taką ciekawostkę i jest zainteresowany tą ciekawostką. I taka postawa właśnie takiego zaciekawionego badacza wzmacnia relacje, buduje empatię, pozwala tworzyć lepsze relacje, głębsze, takie oparte właśnie na ciekawości drugiego człowieka, a nie oparte na tym, żeby koniecznie drugi człowiek był identycznie taki jak ja i żeby myślał tak jak ja i żeby generalnie przyjął moją rację za swoją własną. I to nie jest łatwe. Dla mnie to wciąż jest bardzo trudne, bo ja mam swoje poglądy stanowcze i trwam przy nich, a do tego jeszcze <laughs> jestem osobą taką impulsywną, emocjonalną, więc bardzo łatwo jest mnie uruchomić, striggerować, ale staram się łapać te momenty i nie dać się im ponieść, przynajmniej nie zawsze, tylko po prostu wyjść poza moje takie własne oczywistości i przypominać sobie po prostu, że ktoś może mieć inaczej. I tobie też polecam taką postawę, bo świat jest naprawdę różnorodny i robi się z każdym kolejnym rokiem coraz bardziej różnorodny, coraz bardziej złożony, coraz bardziej się zmienia. Dlatego otwartość na drugiego człowieka pozwoli nam po prostu wszystkim żyć lepiej, spokojniej. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że chociaż trochę Cię zainspirował, a jeśli cenisz moją pracę, jeśli uważasz, że ten odcinek może się komuś przydać, to udostępnij go proszę w swoich mediach społecznościowych, a jeśli mnie oznaczysz, to ja chętnie to oznaczenie zobaczę i Ci podziękuję. I dzięki takim udostępnieniom podcast może trafiać do szerszego grona słuchaczy, więc jeszcze więcej osób może zacząć żyć w zgodzie ze sobą. Dziękuję za Twoją pomoc, a jeśli chcesz podzielić się refleksjami po tym odcinku, to wpadnij na mojego Instagrama pod ostatni post, rolkę z fragmentem tego odcinka. Jestem bardzo ciekawa, co ten odcinek zrobił Ci w głowie, jakie dał Ci przemyślenia i z chęcią o tym podyskutuję w komentarzach. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia za tydzień.